Please. This isn't me. Please don't let this be me. God, no, please. I don't want to be this person. I don't want to be this person.
A może by tak nie levelować? A może by tak nie zdobywać punktów, perków, statystyk za wszystko, co robimy? Wiecie, w przeróżnych farming simach albo też po prostu symulatorach, w których przykładowo prowadzimy jakiś sklepik. Gramy tylko po to, by progresować. Grałem jakiś czas temu na przykład w symulator prowadzenia sklepu z karciankami i planszówkami. Grałem, bo zarabiałem pieniądze w grze. Rozwijałem się. Przede mną była perspektywa coraz większej liczby upgrade'ów, nowego asortymentu i tak dalej. Unlocki, odblokowywanie nowości, no tyle rzeczy do zdobycia, tyle zadań do odhaczenia. By na koniec obserwować, jak pasek doświadczenia czy jakiś pasek postępów się wypełnia. Wanderstop, gra wyreżyserowana przez twórcę Stanley Parable i napisana przez niego oraz przez współtwórczynię Gone Home, przypomniało mi, że tak naprawdę nie musi być. Czasem po prostu warto robić coś w grze wideo, no ale też w sumie w życiu, pozornie błahego, tak mechanicznego, wykonywać jakąś czynność czy pracę nie dlatego, że chcę zobaczyć, hurra, zdobyłeś 100 punktów expa i odblokowałeś nowy przedmiot kosmetyczny, tylko dlatego, że po prostu chce się coś robić. Takie przemyślenia naszły mnie podczas sadzenia roślin i robienia herbaty właśnie w Wanderstop. Bohaterka tej gry, Alta, jest wojowniczką w kryzysie. Nie mogąc sobie poradzić z porażką w walkach na arenie, wyrusza na poszukiwanie kogoś, kto pomoże jej w treningu.
This is what I devoted my entire life to. Finally,
Trafia jednak do miejsca tajemniczego, ale też wypełnionego energią typu jest tu tak miło i przyjemnie, że mogę tu zostać na zawsze.
I made it. I can.
Taki vibe. Tytułowy Wanderstop to właśnie herbaciarnia, w której urzęduje sympatyczny Borro. To on odnajduje Altę w lesie, gdy tam mdleje podczas swojej wyprawy. Proponuje jej, by odpoczęła w sklepiku z herbatą i pomogła mu w sumie, bo czemu nie, w obsłudze klientów. I w ten sposób Alta ma nie tylko spróbować się zregenerować i zrelaksować, ale też zająć czymś umysł, bo naprawdę nie może uwierzyć, że nie jest już najlepsza w walkach. Przecież to niemożliwe, że ktoś ją pokonał w pojedynku, bo to oznacza przecież, że jest beznadziejna, a jej życie nie ma sensu. Tak przynajmniej sądzi. Czy parzenie herbaty przybyszom jest w stanie pomóc w takiej sytuacji? Przekonacie się, kiedy już zagracie w Wanderstop. Dla mnie to jedna z ciekawszych gier tego roku. Całość zaczyna się od wprowadzenia fabularnego, widzimy to, co już opisałem wyżej. Alta trafia do Wanderstop i od razu czuje, że musi mieć wyznaczone konkretne cele. W końcu bez tego źle się czuje. Musi być przydatna, musi coś robić, bo inaczej, kto wie, jeszcze zacznie myśleć o różnych rzeczach, a do tego nie można przecież dopuścić. Wanderstop składa się więc z dwóch głównych warstw. Jedną jest właśnie fabuła i wszystko, co z nią związane. Rozkminianie, co się stało tak naprawdę z naszą bohaterką i jak rozwiąże swój nietypowy problem, wypalenia zawodowego powiedzmy i zmagań z depresją, ale też poznawanie różnych pobocznych historii za sprawą interakcji z klientami herbaciarni. Druga warstwa gry to natomiast mechanika, czyli bardzo prosty gameplay. Rozgrywka to chociażby przygotowywanie herbaty dla gości zgodnie z ich wytycznymi, ale czasem po prostu dla siebie. Przypadkiem odkryłem, że kiedy siądziemy sobie na jednej z ławeczek Z kubkiem herbaty bohaterka zaczyna snuć rozmyślania na różne tematy, częściowo związane ze smakiem tej herbaty, a częściowo z życiem Alty. Ogólnie bowiem różne owoce i dodatki do herbaty, które hodujemy, są często określane różnymi specjalnymi cechami w stylu ten owoc pomoże wrócić do czasów dzieciństwa, ten łagodzi ból, a tamten pomaga odzyskiwać energię. Cały czas dysponujemy podręcznikiem, który pozwala mieć wszystkie informacje pod ręką. Hodowanie konkretnych roślin jest banalne i sprowadza się do sadzenia nasion w odpowiednich konfiguracjach, konkretnych kształtach na ziemi. W ten sposób otrzymujemy właśnie różne rośliny i owoce po, jakżeby inaczej, podlaniu roślinek. Potem w grę wchodzą nawet grzyby, które również odpowiednio umiejscowione mogą wpływać na odmianę owoców, które otrzymamy. Spełniając konkretne wymagania gości co do herbaty, po prostu pchamy, brzydko mówiąc, do przodu ich wątki. Coraz więcej z nimi rozmawiamy, a kolejne rozmowy prowadzą do poznania ich historii. Postacie są naprawdę fantastycznie napisane, jak zresztą wszystkie dialogi. Rozmowy są niezwykle naturalne, to chyba najbardziej mi się w tej grze spodobało. Do tego stopnia, że nie przeszkadza mi brak dubbingu w większości scen, chociaż początkowo spodziewałem się, że będzie mi go trochę brakować, no bo gdy już pojawia się, to jest na naprawdę niezłym poziomie i dodaje bohaterce charakteru. Goście herbaciarni są niesamowicie różnorodni i stanowią naprawdę fajny zestaw nastrojów i motywów razem ze swoim bagażem doświadczeń. Jest tu na przykład zabawnie smutno cringe'owy ojciec, który chce pokazać synowi, jaki jest cool, jest potężny wojownik, z którym Alta zaczyna się świetnie dogadywać, jest nietoperzo człowiek z odległego królestwa, w którym obowiązuje mnóstwo drakonicznych zasad, albo też babcia, Nana, bezwzględna kapitalistka, którą jednak da się polubić. Interakcje z tymi wszystkimi postaciami pozwalają nie tylko poznać interesujące osobistości, ale pokazują też nam szerszy obraz bohaterki. Jasne, mamy tu wybór opcji dialogowych i w sumie wpływają one trochę na rozwój gry, ale nawet te dostępne do wyboru i tak nam pokazują, jaka jest Alta i co czuje w danym momencie. Ten aspekt gry nie zwracałby oczywiście takiej uwagi i nie wywoływałby takich emocji i wrażeń, gdyby nie wspomniany już świetny poziom scenariusza. Praktycznie każde wypowiedziane czy pomyślane w tej grze zdanie wypada fantastycznie. To rozmowy, jakie faktycznie mogłyby się toczyć w danej sytuacji. Nie ma tu cienia udawania, naciągania czy sztuczności w scenariuszu, w dialogach. Ale w sumie czego się spodziewać po twórcach Stanley Parable i Gone Home. Nie chcąc za dużo spoilować, powiem tylko, że w pewnych momentach następują wyraźne postępy fabularne i wtedy też najczęściej ton gry jest najbardziej ponury i czujemy najwięcej emocji. Ładunek emocjonalny potrafi tu być naprawdę spory, ale no zaraz jest w jakiś sposób rozładowywany jakimś dialogiem, sceną czy po prostu samą rozgrywką. Bo gameplay w Wanderstop to oczywiście m.in., jak wspomniałem, robienie herbaty za pomocą niezwykle dziwacznej maszyny, bo musimy wejść na drabinę, by nalać wody do ogromnej czary, potem ją podgrzać, potem przesuwając się na drabinie dookoła ustrojstwa wrzucić susz, a także wybrane owoce i na samym końcu podstawiamy tylko kubek i nalewamy wywar. A kubki możemy zresztą znajdować w różnych miejscach magicznej polany i musimy pamiętać o ich myciu. Alta ma dookoła herbaciarni sporo zajęć niezwiązanych nawet z herbatą, może na przykład odzyskiwać zgubione paczki i odsyłać je adresatom.
Może na przykład zająć się robieniem zdjęć i ustawianiem ich w ramkach, szukaniem przedmiotów w stertach liści, sadzeniem roślinek w doniczkach po prostu, żeby ładnie wyglądały i Boro tak sobie zażyczył. Wszystkie te rzeczy to można by powiedzieć pierdoły, ale dla bohaterki to coś o wiele więcej, bo to zadania do wykonania. Na przestrzeni całej gry obserwujemy, jak bohaterka powoli godzi się sama ze sobą. Tak jak powiedziałem, nie będę wchodził w szczegóły, bo uważam, że warto Wanderstop poznać na własną rękę. Chcę jednak podkreślić, że to świetna opowieść i wspaniały obraz radzenia sobie z kryzysem, załamaniem czy wypaleniem. Wanderstop to metaforyczna opowieść o zatrzymaniu się, o konfrontacji z własną tożsamością tak naprawdę, o bolesnej nauce odpuszczania. Herbaciarnia i jej powolne rytuały, parzenie herbaty, dbanie o całe otoczenie, to wszystko metafora procesu leczenia bohaterki. Gra celowo odrzuca presję optymalizacji i wygrywania, zmuszając bohaterkę i nas też przy okazji do bycia tu i teraz. To lekcja cierpliwości i akceptacji, że wartość człowieka nie leży wyłącznie w jego osiągnięciach. To gra o odnajdywaniu ukojenia w prostych czynnościach i zrozumieniu, że czasami po prostu być jest najważniejszą rzeczą, jaką można zrobić.